Ulubiony challenge. Który przycisk mam nacisnąć? Dobra, niech będzie żółty. Co mnie czeka? Hurra, Betty nacisnęła przycisk. Mam coś dla niej. To pachnie tak pysznie. Auć! What? Co to jest? Truskawka? Tak, jest taka dobra. Wygląda na to, że jej się spodobało, no to mam więcej truskawek. Betty, łap! Wow, truskawkowy deszcz! Jakie to fajne! Co jeszcze dodać? A, mam pomysł. Wiem dokładnie, czego brakuje Betty. Co to za biała piana? Nie wiem. No i jak ci się podoba krem? Zaraz w nim utonę. Dobra, no to lecę. Czas się stąd wynosić. Och, Betty, jesteś taka piękna. Może dasz mi buziaczka? Nie, nie, zapomnij, na razie. To mnie zabolało. Nie, to nie. Pójdę zobaczyć, co porabia Emma. Okej, najważniejsze, żeby się nie pomylić. Niech będzie niebieski przycisk. Chciałabym, żeby mi się poszczęściło. Okej. Emma dostanie syrop czekoladowy. Łap! Co to się na mnie leje? O, smakuje naprawdę przyjemnie. Lepiej niech się leje prosto do moich ust. No i gotowe. Emma jest cała w czekoladzie. Nawet i ja trochę spróbuję. Ej, co ty robisz? Auć, to bolało. Dobrze ci tak. Wkurzyłem się. Dam ci nauczkę. Czas trochę ochłonąć, Emma. A, jak zimno! Brrr, zamarzam. O nie. No i po sprawie. Jak ci się podoba ten lodowaty deszcz, co? No dalej, dziewczyny, wciskajcie guziki. Okej, niech będzie żółty. Co mnie czeka? No wreszcie, bo już nie mogłem się doczekać. Oto co mam dla ciebie. Żelkowe oczy. Nie mogłem się oprzeć. Suzy, łap.
Auć! Co to za lepka substancja? Fu! A, żelkowe oczy! Pyszności! Zrobię żart klaunowi. Zobacz, co potrafię! Bu! Myślisz, że jesteś taka oryginalna? Czekaj, mam coś dla ciebie. A, co to jest? No i co ty na to powiesz? Dobra, zobaczę, co tam Emma robi. Co mam nacisnąć? Dobra, też niech będzie żółty. Co mnie czeka? No, mam coś dla ciebie. I to wygląda naprawdę paskudnie. Ale co robić? A te chyba dodamy w całości. Voila! A co to jest? Co to za ohyda? Uuu, to jest obrzydliwe. Całe jajko? Chyba wiem, jak się odegrać na klaunie. Świetna robota. Co tam masz? No dalej, pokaż. No proszę, pozwól mi to zobaczyć. Dobra, dobra, zobacz. Patrz, co mam. To przecież tylko jajko. A masz, częstuj się. Do widzenia. Oszukała mnie jak dziecko. O, chyba ktoś tu nacisnął. A nie, wydawało mi się. A jednak. No to lecę. No i co, gotowa?
Oh.
Chyba ktoś tu ma szczęście. Zobacz, jaki mam wspaniały smakołyk dla ciebie. Pyszności. Co to jest? Co to jest? Wow, to żelki Haribo. Ekstra. Tak, tak, chcę więcej żelków. Jeszcze więcej. Co? Nie ma dość? Niesamowite. No, mam jeszcze całą torbę w zanadrzu. Lepiej wezmę miskę i wsypię do niej żelki. A teraz użyję suszarki do włosów. Zamienię żelki w coś bardziej płynnego. Świetnie, no wyszło fajnie. Co to jest? A, nic nie widzę.
Chociaż smakuje całkiem nieźle. Jest pyszne. To naprawdę dobre. Uwielbiam to. Bardzo mi się podoba. No i co? Kurczę, wygląda na zachwyconą. Moja zemsta się nie udała. Dobra, sprawdźmy, jak Emma sobie radzi. Co by tu nacisnąć? O, jakiś ciekawy guzik z kością. Zaryzykuję i wcisnę go. No proszę, cóż za odważny wybór, Emmo. A oto co mam dla ciebie. Już tu jest nasz czworonogi przyjaciel. Brawo, co za grzeczny piesek. Jest po prostu wspaniały. Szkoda oddawać tę kość. No ale co poradzić. Ojej, co za uroczy piesek. Chce się bawić. Na co tam patrzysz? Co się dzieje? O nie, nacisnął przycisk. Kurczę, jak brakuje mi tego pieska. Co? Ktoś znowu nacisnął guzik? No dobra. To jedzenie nie pachnie zbyt dobrze. No ale jak chcecie. Proszę bardzo, Emma. O nie! Co się dzieje? Nie, nie, piesku, nie bój się. Dobra, chyba już po wszystkim. Ojej, jak tu dużo smacznego jedzenia dla ciebie. No jedz, jedz, mój słodziaku. Smacznego. Dobry piesek. Dobra, zobaczę, jak sobie radzą. Ble, to okropne. Zanim nacisnę guzik, muszę troszeczkę się rozgrzać. Kurczę, chyba nadwyrężyłam sobie kark. Dobra, zaczynamy. Oby mi się poszczęściło, oby mi się poszczęściło. No w końcu już nie mogłem się doczekać. Zaraz się tu zabawimy. O tak, to słodki syrop czekoladowy. Ale będę miał jeszcze jeden dodatek. Ale fajnie wymyśliłem, co? Ej, co to jest? Papier toaletowy? Nie rozumiem. To teraz czas na syrop czekoladowy. A to co? Chcę się jak najszybciej tego pozbyć. Fu! Co on tam robi? Cześć, to był syrop czekoladowy. Co? Ej, ty no, nie pozwalaj sobie za dużo. Załatwię cię.
Co to jest? A, fuj! Chyba przypadkowo nacisnęłam guzik. Okej, mam zadanie do wykonania. Co mnie czeka? Tadam, coś wspaniałego. Okej. No to co pójdzie na pierwszy ogień? Okej, klej. Trzymaj, Suzy. Co to za lepkie i paskudne coś? O nie, ręka mi się przykleiła. Co to ma być? Brokuły? I jak ci się podoba, Suzy? Jak ja cię dorwę w swoje ręce! No co za wspaniałe ujęcie! Musimy to uwiecznić na pamiątkę!
Widziałam już gdzieś to ciastko.
Ups.
Chyba wiem, co zrobimy. Ted, czekaj! Nie jedz ich.
Okay.
Przyjrzyjmy się najpierw kartom. Dobra, Lucy. Tylko nie to. Nie mogę używać rąk. A my mamy szczęście. Ty jesteś pechowcem, współczujemy ci. Bardzo zabawne. Co z tego, że jem bez rąk? Ojej, mamy tylko minutę. To będzie bardzo trudne. Jestem pewna, że dam radę. Mam dwie ręce do pomocy. Zrobienie czegoś jedną ręką jest nierealne. Ciastko wciąż toczy się po stole. Spróbuję je ugryźć. Co mam robić? Musi być jakiś sposób. Może po prostu obiję je czołem? Świetnie, ten plan działa. Nie spodziewałam się. Co ty robisz, Lucy? Rozwalisz sobie czoło. Chyba przedwcześnie spisaliśmy ją na straty. Może jeszcze nas pokonać. O nie, złamało mi się ciastko. Tylko nie to. Czekajcie. Nie polewajcie mnie niczym. Zresztą to już nie ma znaczenia. I tak jestem cała mokra. Fuj, to jest obrzydliwe. Trzeba przyspieszyć, żeby nie spotkał nas los Lucy. Mogłam się nie spieszyć. Przez to przegrałam. Mam nadzieję, że mnie nic nie ochlapie. Suzy miała rację. To najgorsze uczucie na świecie. Czas się kończy. Udało mi się! Co za szczęście! Możecie mi pogratulować. Innym razem. Ej, wystarczy! Co wy robicie? Lody na patyku, super! Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Są takie apetyczne. Szybko bierzcie karty.
Kurczę, tym razem jem bez rąk. A ja przynajmniej jedną. Mam nadzieję, że wystarczy. Ekstra, jem dwoma rękami. To ułatwi mi zadanie. Zaczynajmy szybko. Nie mam nic przeciwko. Możecie patrzeć i mi zazdrościć. Nie możecie używać dwóch rąk, a ja mogę. Dzięki temu mogę zjeść kilka lodów jednocześnie. A może zjem je wszystkie naraz? Też bym tak chciał. Możecie mi wierzyć na słowo. Są pyszne. Ale bałaganiara. Nie spodziewałam się tego po niej. Jesteś po prostu zazdrosna, nic więcej. Myśl co chcesz, ale przydałby ci się prysznic. Chociaż to nie moja sprawa, mam swoje zadanie. Zobaczcie, jak łatwo jest jeść lody jedną ręką. Ojej! Tak po prostu wpychasz je do buzi? Wow! Lata treningów. Moje usta potrafią więcej niż to. Ted, czasami mnie przerażasz. Dlaczego zrobiło się tu tak zimno? O nie, on zamarzł! Co robimy, Lucy? Najważniejsze to nie panikować. Możemy przywrócić mu zmysły. Dmuchaj z całej siły. Wspaniale, mogę znów ruszać twarzą, świetnie. Ted, czy naprawdę chcesz więcej lodów? Jesteś po prostu niemożliwy. Co ty wyprawiasz, Suzy? Zabierz ten flamaster z mojej twarzy natychmiast. Przestań! Nie jestem płótnem, na którym można malować. Jesteś naszym kotkiem. Wyglądasz naprawdę uroczo. Nie widzę w tym niczego zabawnego. O nie, podczas gdy się bawiliśmy, moje lody się roztopiły. Nie trzeba było malować mojej twarzy. Nie da się teraz tego zmienić. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Boże, jedzenie roztopionych lodów bez rąk jest niewygodne. Spróbuję innej metody. Będę zasysać je jak odkurzacz. Świetnie to działa! To jest takie dobre. I wy mówiliście, że ja jestem bałaganiarą. Myślę, że Suzy mnie przebiła. Nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że udało mi się wykonać zadanie. To prawda. Frytki, super! Suzy, ja chciałem wziąć tę kartę. Niepotrzebnie się kłóciliście. I tak ja dostałam najlepszą.
Yeah.
Znowu jem jedną ręką. Dobra, już się przyzwyczaiłem. A ja znowu jem bez rąk. Nie lubię tej karty. Czemu Lucy zawsze ma szczęście? Nie bądźcie zazdrośni, nie obchodzi mnie to.
O nie, widzieliście? To ostry sos chili. To straszne. Tego się nie spodziewaliśmy. Nie znoszę ostrego. To jakaś kara? Dobra, życzcie mi szczęścia. Mam nadzieję, że nie spłonę. Jakie wrażenia, Lucy? Niezbyt miłe. Chciałabym to zajeść frytkami. Zatkam też nimi uszy. Uff, chyba jakoś lepiej. Aż się boję dotknąć tego sosu po czymś takim. Ja chyba mam tolerancję na ostre. Czas to sprawdzić. Kapnę troszkę na frytki. Myślę, że wystarczy. Nie sądzę. Trzeba dodać więcej sosu. Co ty zrobiłaś, Lucy? Nie prosiłem cię o to. Przyjaciele powinni sobie pomagać. No dzięki. Nigdy ci tego nie zapomnę. Boże, jak dużo sosu. Nie wyobrażam sobie, co ze mną będzie. Lepiej się odwrócę. Cała moja twarz płonie! To takie ostre! Spójrzcie, z moich ust leci para! Nie mogę tego opanować. O nie, poparzyłem sobie rękę! Ted, nie prosiłam cię, żebyś na mnie dmuchał. Przestań, bo mnie stąd uniesie. Przepraszam, musiałem trochę ostudzić rękę. Chyba jest lepiej. Twoja kolej, Suzy. Może nie muszę. Nie chcę tego próbować, nie mam apetytu. Może tylko kilka frytek? Chyba ci się to podoba. Tak, są fajnie podpieczone. No to czas na degustację sosu, zaczynajmy. Nie chcę. Frytki wystarczą. Daj spokój, pomogę ci. Myślę, że niepotrzebnie to zrobiłeś. O nie! Już zaczynam się gotować. Wow, ale super! Tak, wygląda jak fajny pokaz ognia. Lepiej załóżmy okulary. Super, wiedziałem, że to wyjdzie niesamowicie. Uff, ledwo mogę oddychać. Suzy, spójrz w górę! O nie, wypaliłam dziurę w suficie. Fu, głupie ptaszyska. Muszę natychmiast umyć twarz. To na szczęście. Fanta, ale super! Najpierw sprawdźmy karty. Mam nadzieję, że tym razem szczęście się do mnie uśmiechnie. Zgadza się. A co ja mam? Jedna ręka. No tak sobie, ale mogło być gorzej. Czyli ja będę musiał pić bez rąk. Nie jest to łatwe zadanie.
Nie macie pojęcia, jak bardzo się cieszę. Ted, schowaj ręce za plecami. Można zaczynać. Butelka tak łatwo się otworzyła. Ekstra. Wreszcie mogę się napić. Pyszności, uwielbiam Fantę. Dobrze, że mamy duże butelki. Ale przydałoby się kilka takich. Niewiele już zostało. Po wszystkim. Zrobiłam to. Oj, chyba butelka przyssała się do moich ust. Pomóżcie, nie mogę jej oderwać. To nie jest śmieszne, Ted. Pomogę ci, Suzy. Dzięki, Lucy, udało się. Ale co się stało z moimi ustami? Tak bardzo bolą. Ted, mówiłam ci, żebyś się nie śmiał. Suzy przeszła już wystarczająco dużo. Niech dojdzie do siebie, a ja zajmę się Fantą. Ojej, jest mocno zakręcona. Nie mogę jej otworzyć. Mam nadzieję, że to pomoże. Nie trzeba było tak mocno potrząsać butelką. O nie, wybuchła! Zatrzymaj to jakoś! Już po wszystkim. Skończyła się. Możecie się uspokoić. Moja butelka jest pusta. Nie wypiłam ani kropelki. Sama jesteś sobie winna. Teraz moja kolej. Nie będę popełniać twoich błędów. Ted, co ty robisz? Jak chcesz otworzyć Fantę? To bardzo proste. Moje usta są zdolne do wielu rzeczy. Niewiarygodne, naprawdę mu się udało. A teraz patrzcie, jak łatwo to wszystko wypiję. Fajnie, prawda? Szczerze mówiąc, oglądanie tego jest obrzydliwe. Suzy ma rację. Dajcie spokój, to jest świetne. Prawie wszystko wypiłem. A myślałyście, że bez rąk się nie da.